Tak. Białoruscy ochotnicy w składzie pułku Kalinowskiego wzięli do niewoli dwóch najemników CWK Wagner.
Как давно служите в ЧВК
Jak dawno odbywacie służbę w CWK Wagner? Około 2 miesięcy gdzieś. Około 2 miesięcy. Jak trafiliście tam? Z kolonii przyjechał przedstawiciel CWK Wagner do obozu, tam gdzie, do kolonii, tam gdzie odbywaliśmy karę
И предложил
i zaproponował zawrzeć kontrakt. 6 miesięcy przechodzisz, odbywasz służbę, no i tyle. I po zakończeniu 6 miesięcy dostajesz nowe dokumenty, no czyli wszystko bardzo dobrze się układa. A gdzie wzięli was do niewoli?
Кто вас взял в плен?
Kto was wziął do niewoli? Białorusini GUR, to znaczy pułk Kalinowskiego. Dobrze z wami się zachowują? Tak. Tak, bardzo dobrze nas traktują.
Значит, сейчас попили водички, у нас остановка коротенькая, попьем водички, покурите, еще выпейте чаю и поедем уже оказывать вам медпомощь дальше.
Znaczy teraz tutaj dostaniecie wodę, zapalicie, jeszcze dostaniecie herbatę i później pojedziemy, będziemy wam nadawali pomoc medyczną.
Значит, хотелось бы также обратиться ко всем российским военнослужащим, которые вдруг вздумают там пойти для того, чтобы послужить, покататься полгода на войну в Украину и после этого получить амнистию.
Jasne? Znaczy chcielibyśmy także tak samo zwrócić się do wszystkich rosyjskich wojskowych, którzy nagle będą chcieli gdzieś tam pójść, żeby odbyć służbę przez pół roku na wojnę w Ukrainie i potem dostaną niby ułaskawienie. W zasadzie to się kończy inaczej, jednak chcę powiedzieć, że pułk Kalinowskiego działa praktycznie na wszystkich frontach i poddając się do niewoli
Заканчивается все по-другому. Однако я хочу сказать, что полк Калиновского действует почти по всем фронтам, и сдаваясь в плен белорусам из ГУР, полку Калиновского,
Białorusinom z GUR-u, pułkowi Kalinowskiego, gwarantujemy państwu,
мы гарантируем вам нормальное человеческое отношение,
gwarantujemy normalne ludzkie jakby potraktowanie, okazanie pomocy medycznej, nadanie i także zachowanie waszych praw jako człowieka.
оказание медицинской помощи и соблюдение ваших прав как человека.
I to nie jest spierdolenie, to są w porządku chłopaki mówią. A tak, to są, dobrze jesteśmy traktowani, no tak, no.
Добро пожаловать в Украину, не будем говорить.
Witajmy w Ukrainie. Nie będziemy mówić tego, ale jak już trafiliście, to poddawajcie się do niewoli.
Если уж попали, то сдавайтесь в плен. Сдавайтесь в плен. Будете целее и останетесь живы.
Poddawajcie się do niewoli, zostaniecie żywi i będziecie cali.
ЧВК
Wojownicy CWK Wagner wzięli nas do niewoli, wojownicy pułku Kalinowskiego.
Бойцы полка Калиновского. Обращаемся к нашему руководству и Российской Федерации, чтобы обменяли нас на бойцов.
Zwracamy się do naszego kierownictwa i dowództwa Federacji Rosyjskiej. Wymieńcie nas na wojowników pułku Kalinowskiego, którzy znajdują się w niewoli.
Бойцов Калиновского. Полка Калиновского.
Pułku Kalinowskiego, tak.